Patrzcie, jak było na bazarze 2115. My nie byliśmy, nie zostaliśmy zaproszeni na bazar, a być może to nie było z zaproszeniami, może każdy tam mógł się pojawić. Pewnie każdy byłby mile widziany, no ja nie wiem, czy ja byłbym. W każdym razie, z racji, że nie mogliśmy tam być i przeżywać tego wspólnie z Cooksonem i całą resztą, obejrzymy sobie, jak było na bazarze 2115. Też się trzeba trochę odtwarzacze pobawić. Oglądamy, nie oceniamy.
Cześć, hej, witajcie, siemanko, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy coś ostro po***nego. Wysadzimy cały bazar k***a w powietrze.
Ja ogólnie uważam, White nie, White się nie nadaje, ale gdyby Bedoes wpadł na pomysł robienia jakby kontentu YouTube'owego, takiego vlogowego, wspólnego, śmieszkowego z kuqe, to uważam, że to byłby wygryw fest. Nafazowani 2115. Bo kuqe jest taki, ma taki vibik vlogowy, bardzo potrafi w to, nie? No a jakby co do umiejętności Bedoesa nie powinniśmy mieć żadnych wątpliwości. Ktoś śledził jego ruchy na Twitchu, to wie, że potrafi, nie? Ej, Marek Mostowiak! MK i BMK rozpoznam z kilometra.
Słuchajcie, to jest Mateusz.
No jest, kurwa!
Mateusz spadł mi z nieba.
No Marek, kurwa!
Słuchajcie, to jest Mateusz. Mateusz spadł mi z nieba w momencie, kiedy moja 750 się totalnie posypała. Poznaliśmy się tak, że ja po prostu stanąłem w miejscu, w którym nigdy nie staję nawet, bo miałem jakieś okienko, gdzieś chciałem jechać i po prostu musiałem chwilę poczekać. I Mateusz przychodził obok i powiedział, że fajna fura. I słuchajcie, tego samego dnia fura się rozjebała, rozjebała się skrzynia biegów BMW 32 750, która stoi tam. Jak się skrzynia w takim samochodzie, no to robią się nie lada kłopoty, bo po pierwsze nikt niego nie chce robić, po drugie jak ktoś chce to robić, to robi to za rok i ci to zrobi najszybciej i za pieniędzy, a Mateusz powiedział, ty, ja w sumie robię takie rzeczy i ci chętnie to zrobię.
Tak.
I zrobił to w trymigami wszystko ogarnął i z tym wszystko, co jest wspólnego z tym samochodem, za wszystko odpowiada ten oto jegomość.
Dziękuję ci też za zaufanie, że chciałeś mi dać ten samochód.
No co ty, stary?
No i że finalnie się udało.
No co ty, stary? Podpinamy tutaj Instagram Mateusza. Jak macie klasyczne fury, potrzebujecie części, których nie ma na rynku, to to jest gość, który takie części załatwi, a jak ich
A się ubrali, nie? Mafia 1, remake po roku Bydgoszczy.
to kurwa zrobi własnoręcznie, bo to jest tego typu gość.
Zaś ten vlog.
Zacznij vlog, wracamy. <laughs> Tyle było bez vlogów i znowu to samo. Już był święty spokój, słuchajcie. Przestałem streamować, przestałem nagrywać te vlogi, k***a. Odczepiłem się od kamer na dobre. A tu proszę, przychodzi Radek i jest jak jest. Jesteśmy na bazarze 2115, czyli bazar na kole, który został zmieniony przez nas w coś zupełnie nowego. Zaprosiliśmy tutaj, oprócz oczywiście mojej wytwórni i moich najbliższych przyjaciół, zaprosiliśmy młodych, zdolnych artystów, którzy robią różnej maści rękodzieła,
Dobra, Łukasz Muda z ekipy. Myślałem, że Eryk Moczko.
jak ceramika, jak biżuteria, czy szydełkowanie, jak za chwilę zobaczycie. Jesteśmy na stanowisku Nicoletty, tutaj jest QR code. I co, Nicoletta, masz na swoim stanowisku dla nas?
Mam biżuterię, naszyjniki z 2115, serduszka i prostokąty i Tutaj oficjalne przekazanie specjalnego chaina, który zrobiłam.
A. Nicoletta mówiła, że ma prezent dla mnie, ale ja nie wiem jeszcze jaki.
Chain.
Jedna sztuka.
O kurwa, ale gruba.
To jest kawał srebra.
To jest kawał srebra. I to jest 2115. Bardzo ci dziękuję.
Nie ma za co. <laughs> Cieszę się.
Ten oto młody, zdolny człowiek robi tego typu dojebane rzeczy.
Wszystko robione ręcznie.
Ja chcę wyciągnąć kluczyk od fury i mam miniaturkę swojego albumu, stary. I to
To fajne, to zajebisty patent z tymi albumami, bardzo fajne. A idzie to otworzyć?
jest nic, bo jak ja to otworzę, to jest w środku kurwa płyta, wiesz, o co chodzi?
Mocne gówno.
To fajne, to bym sam sobie nawet coś takiego sprawił.
To jest mocne.
Attention, we're taking over.
O, to tak.
Nie no. Jaki wstyd. Nie wiem, co zrobić nawet, nie?
Jaki kurwa wstyd. Co ty, lepsze rzeczy wydałeś?
Nie wiem, co zrobić nawet, nie?
Nawinięta!
No przecudowne, no nie wiem, no dla mnie to jest najpiękniejsze, nie?
Psiutek i kijowniczek, kurwa.
Tu nie trzeba komentarza żadnego. Widziałeś
Też chciałem takie robić, można też fajnie zrobić, że tę płytkę z środka przykładasz do telefonu, to od razu włącza ci się wybrany album. Kurwa.
taki kubek? Się zastanów. Widziałeś
Tak zwana ceramika bydgoska.
chyba na taką popielniczkę? Tak myślałem. Szok. Jestem zdumiony tym miejscem. I to jest to jest właśnie impreza moich marzeń. Sernik, szarlotka, człowieku, kiełbasa z grilla, kurwa, grochówka. Ja nie potrzebuję niczego więcej. Nie, nic więcej mi nie trzeba. Precelki, człowieku, o, i trochę sztuki. To jest wszystko, czego ja chcę. To jest aktualnie mój daily car. BMW E32 750 z klasyczną V12 oczywiście
Ale ogólnie fajnie, że on się jakby jara takimi starymi furami, czyli fajnie, że jara się starymi furami i że jakby one mu tak towarzyszą, nie? No jakby tak, ja lubię taką pasję i takie hobby. Być może nie współdzielę, nie, jakby nie podzielam, doceniam.
już wszystkim dobrze znaną pod maską. Środek cały obszyty w dywany. 90 rocznik. A taki 90, bardziej 91, bo to tam był ostatnie dni grudnia, pierwsza rejestracja.
Jest taka zasada cicha w managemencie, że management zawsze jest krok z tyłu i zawsze ton ciemniej. I właśnie my to zmeczowaliśmy, nie?
Mikey to jest gość, który nigdy nie przeczytał savoir vivre, ale wie o nim wszystko. A nawet trochę jeszcze więcej. Mikey ma najbardziej eleganckie zasady. Nie znam drugiego gościa, który ma tak eleganckie zasady, a mi to bardzo imponuje.
Po co ci te myśli? Przecież wiesz, że chcę. A co jeśli spróbujemy, może uda się.
Bardzo wam dziękuję wszystkim, że przyszliście. Dziękuję wam za cierpliwość, bo czekacie bardzo długo. Ja oczywiście robię co mogę, no ale z każdym chcę zamienić z was słowo, nagrać filmik, zrobić zdjęcie, dlatego trochę to trwa. Bawcie się wszyscy bardzo dobrze. Jak sobie pogadamy i zrobimy zdjęcia, TikToki, co tam chcecie, to zapraszam was na stanowiska naszych wystawców, które są dojebane. Z nieba tutaj lecą. Bawcie się wszyscy dobrze. Potem na grochówę i na kiełbasę zapraszam. Bałem się, że nikt nie przyjdzie, a jest was chuj, także no nawet nie wiem co powiedzieć. To jest po prostu spełnienie moich marzeń, co się tutaj dzieje. Bardzo wam dziękuję wszystkim, że jesteście. Ja jestem trochę wzruszony tym, dlatego tak, no nawet nie wiem co powiedzieć, no po prostu jest mi bardzo, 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 bardzo miło i nie sądziłem, że kiedykolwiek los mi się odpłaci czymś tak uprzejmym. Bardzo wam dziękuję wszystkim jeszcze raz, że jesteście.
Po co ci te myśli? Przecież wiesz, że chcę. Będzie jak ostatnim razem, uciekniemy gdzieś.
Może tak, może nie.
Co ty taki elegancki?
A ja elegancki, ja teraz mam taki styl.
Zajebiście.
Wkręciłem się w to. Siema.
Cześć.
Ale w tym wieku, stary, no to
Ej, skądś kojarzę tę dziewczynę? Skądś ją kojarzę? Tylko nie wiem skąd, kurwa.
kurwa, co ja mam nosić? Bejpa? No czasami ubiorę, wiadomo, ale raczej na co dzień to chodzę tak.
Ona nie była na tym, kurwa, vlogu z taksówki 2115, gdzie kuqe dorwał takie dwie dziewczyny chwilę przed północą, przed premierą, jak ja zasnąłem na <laughs> premierze i z nimi gadał, to nie wiem, czy to nie jest ona.
Kurwa, co ja mam nosić? Bejpa?
Tak.
No czasami ubiorę, wiadomo, ale raczej na co dzień to chodzę tak. To jest uczucie pojebane, że mogę podpisać własną płytę, stary, nie?
Polecamy!
Dawaj, pokazuj, co tam masz.
Jest tak. Zdjęcie, płytka.
Żartuję.
Będzie słuchana na pewno. Piesek do auta.
Psiutek. To fajne do fury.
Oczywiście wlepy, dywanik. O, to
Jak ty, kurwa, wlepy pokazałeś od dupy strony?
piesek do auta. Oczywiście wlepy, dywanik. O, to Instax nasz.
To jest nasz.
Ty zaświeżasz?
Tak.
I co, zadowolona?
Fajnie, będzie do mamy do auta. Pewnie.
Przesuwamy premierę, żartowałem. Przepraszam was bardzo, bo wiem, że długo czekacie w kolejce, ale to jest moment, w którym chciałbym podzielić się z wami już moim albumem przedpremierowo. Premiera oficjalna ma miejsce o północy. Kurde, no nie będę się silił na jakieś przemówienie, ja po prostu bardzo długo na to czekałem. Teraz mogę wam pokazać to, co zrobiłem. Nie chcę już tyle pierdolić, ja po prostu chcę wam to pokazać, żebyście posłuchali to, poczuli tak, jak ja to czuję. I tyle. Pewnie jeszcze wrzucę post taki bardzo osobisty.
Wyjebało.
Dobra, chuj z tym, to puszczamy po prostu.
Wiem, że trochę długo, ale mam obietnicę. To będzie najlepszy debiut w całej polskiej muzyce. Czekam na to gówno szósty rok. Jeśli chcesz, to mnie sprawdź, nieważne jak i gdzie. Nie będę grał fair, to inny czas, yeah. Rookie of the year. Nieważne jak i gdzie. Nie będę grał fair. Jestem snem z małego miasta, który chciał pokonać los. Nadzieją, która nie zgasła, nawet w najciemniejszą noc. Ciężka praca, ból i pasja, ciągle ten sam dumny wzrost. A jak byłem z ciarmą, to mi nie stanął, choć jest całkiem niezłą cipką.
Wpadła wokół
Kurwa, ja tak w sumie nie wiem, czy oni zareagowali <laughs> odpowiednio. <laughs> Bo wydaje mi się, że to był taki moment, gdzie trzeba było Kukę przytulić, a niekoniecznie robić mu hałas, kurwa, nie?
mnie znów dziwka. Wpadła wokół mi wielka dupka. Nie rozumiem, jak on mieści w jeansach. Widzę dobrze jej kolczyki w sutkach, a jej chłopak wygląda jak zwykła kurwa. Zmieniliśmy film na vloga, na psychologa. Nie opierdolisz śniadania bez nagrania TikToka. Proszę zostań, chociaż na jedną noc. Serce podchodzi do gardła, znowu widzę ciebie w snach. Było u mnie ta i tamta, ale tylko ty to masz.
Ja sobie muszę usiąść do tej płyty drugi raz, bo ogólnie, już wam trochę tak może zaspoiluję, że jest kilka rzeczy, które mi się na tej płycie nie podobają, jest kilka, które mi się podobają, ale ogólnie uważam, że to nie jest zła płyta. Zauważcie, są numery, które mogą na mnie siedzieć. Kurwa, przypomniał mi się ten Dylan. Są numery, które nam się nie podobają, są takie, które się podobają, ale jest 20 numerów ponad na płycie, nie? I ja zadałem pytanie podczas odsłuchu i też sobie sam na to odpowiedziałem, czy jest na tej płycie chujowy numer. Taki, który po prostu nie ma. Aczkolwiek uważam, że brakuje mocnych strzałów. Oczywiście jest Lodowisko, kilka innych numerów, bo wydaje mi się, że w tym magazynku mogło być parę naboi, parę kul więcej po prostu, nie?
Nie była warta, ciągle tracę tylko czas. Moje serce już od dawna leży tam, gdzie ty. Jak nieudany żart. Wybrałem porę dnia, w jaką chciałbym odejść na dobre. Taki mały ja, taki wielki.
Taki mały, taki duży, może świętym być. O.
Wybrałem porę dnia, w jaką chciałbym odejść na dobre. Taki mały ja, taki wielki świat. Mówię, żeby dbać o to, co płynie mi w żyłach. To jest jointy sport, każdy wie, o co kaman. Deadlift, bench press, marihuana. To jest jointy sport, każdy wie, o co kaman.
To był fajny singiel. Taki... Ja go nie słyszałem wcześniej, naprawdę. Jakoś mi ten singiel ominął. Albo sprawdziłem raz, jakoś o nim zapomniałem, ale w kontekście płyty było to bardzo fajne przełamanie. Takie fajne i brakowało mi tylko, nawet pamiętam, że powiedziałem, brakowało mi kogoś na goścince, kto byłby w takiej stylistyce, takiej związanej z THC.
Słuchajcie, ja nie robiłem tu żadnego turn-upu i tak dalej. Byłem z wami, byłem w środku tutaj w tłumie. Ja chciałem, żebyśmy sobie posłuchali tego wspólnie. Chciałem się poczuć tak jak wy po prostu. I to dlatego, ale teraz wstaję, bo chcę wam powiedzieć, że przed nami jest 21 utwór, ostatni na tej płycie.
Zajebisty. Outro pamiętam, że jest bardzo fajne.
On jest dla mnie na maksa ważny, więc chciałbym, żebyście się na nim po prostu skupili i może poczuli to, co ja czułem, kiedy zamykałem tę płytę, bo to jest ostatni utwór nareszcie w domu, tytułowy, bardzo ważny dla mnie i bardzo bym prosił o puszczenie.
O, przepraszam.
Bardzo bym prosił o puszczenie go na całą... Bardzo bym prosił o puszczenie go na całą p***ę!
Jestem zagubiony, noszę w sobie żal. Chcę być przytulony, bo mi tego brak. Chcę być znowu młody, chciałbym poczuć smak. Nareszcie w domu.
Jak się tak długo na coś czeka, to ma się co do tego bardzo dużo oczekiwań i w końcu już nie wie się, na co się czeka i czego się oczekuje i czuję taką ulgę, że to już, że wy to już to usłyszeliście, jesteście uśmiechnięci, wam się to podoba. No to o to chodziło chyba właśnie. Ja jestem bardzo dumny z tego projektu. Dla mnie wszystko jest tak, jak miało być i to było dla mnie najważniejsze, a jeżeli wam się to podoba, to już w ogóle jest wygrana życia. Więc uważam, że warto było tyle przedłużać. Ta płyta to się powinna nazywać chyba Sztuka Czekania. Nie dość, że tyle czasu ją wydawałem, to jeszcze tu co chwilę jakieś przerwy i tak dalej. No widocznie jest jakaś klątwa, no trudno. Następna płyta na pewno wyjdzie dużo szybciej i dużo sprawniej. Ja też się wiele rzeczy nauczyłem.
Nie obiecuj, nie obiecuj, kurwa.
Trudno. Następna płyta na pewno wyjdzie dużo szybciej i dużo sprawniej. Ja też się wiele rzeczy nauczyłem. Nie przygotowywałem sobie żadnej mowy, ja też nie jestem jakimś znakomitym mówcą, więc po prostu zupełnie szczerze i od serca chciałem wam podziękować za czas, który poświęciliście, za pieniądze, które wydajecie, żeby wesprzeć mnie jako artystę.
Dziękuję.
To jest dla mnie naprawdę ogromnym wyróżnieniem, bo ja po prostu nawet nigdy o tym nie śniłem, k***a, nie? A wy tu... Jezu Chryste, k***a, to jest dla mnie. No i mamy to, no i o północy premiera i tyle, no i teraz widzimy się już chyba tylko na koncertach. Fajnie.
Nie wiem, jeszcze 3 minuty. Nie będę ukrywał, że trochę mi zabrakło osób z 2115. Chodzi mi o raperów, nie? Może się jeszcze pojawią. Chociaż z drugiej strony, wiecie, może, żeby nie było sytuacji, że wiecznie ktoś koło tego Kuqe jest, to może chciał, albo tak stwierdzono, że nie, nie? No nie wiem, nie? Ale po prostu. <laughs> Kurwa. No dobra, jakby <laughs> źle się zestarzało, przepraszam.
Ty, Kuqe, zostawmy go tu i chodźmy po prostu.
No, powiem wam tak, na pewno płyta Kuqe jest lepsza od płyty White'a, ale jest też coś, o czym my rozmawialiśmy podczas streama i to jest ważne. Kuqe jest jakiś. Nawet jak ma takie naleciałości BDS-owe w nim są, to jest jakiś. To jest gość, który wiecie, i jakby poza muzycznie jest w stanie trochę zaoferować. I kontencik, i jakieś inne rzeczy, te vlogowe, streamerskie. A White na chwilę obecną? Nie wiem. Jak miałbym ustawiać hierarchię w 2115, to Kuqe przeskoczył White'a.
Patrz, 17, kurwa. White'cior w robocie.
Gdzieś na końcu drogi czekasz całkiem sam. Czuję, jak się boisz, dobrze znam ten strach. Już nikt nas nie dogoni, już nie musisz się bać. Już nie musisz.
Ej, dobra, bo co?
Dzięki, ja kocham w ogóle otrzymać kwiaty i dziś dostałem już trzeci bukiet, jak się cieszę.
Witam kochani bardzo serdecznie. Tam znajduje się Łukasz.
Multi nawet przyszedł, kurwa.
Musimy wymienić tego kamerzystę, bo chuj, nie? Mamy pięknego pieseczka, buldożka. Pa. Tylko ja jeszcze nie założyłem chaina, ale on ma to coś, on ma to coś, nie? Mamy jeszcze mega polaroida, którego próbuję wyjąć. Patrzcie. Kurwa, przestań, jak będę walił po nocach, nie? O kurwa, to ma 215 z tyłu. Ja pierdolę. To jest mój k***a Bóg, wyznawca, k***a.
Jak nie kupiliście, to żałujcie.
Łukasz.
Wszystkiego dobrego dla tych, co kupili.
Szczerze, ja ci mówię teraz, stary, przysięgam. Ja kupiłem to i jeszcze w paczko Macie na mnie czeka, bo ja stwierdziłem, że ja muszę mieć tego k***a pieska. A ty nie kupiłeś? Co za całą refleksję? Co ty robisz? Co ty? Stwierdziłem, że ja muszę mieć tego k***a pieska. A ty nie kupiłeś? Co za całą refleksję? Co ty robisz? Co ty? Wy się ogarnij. Nie kupiłeś płyty? Ty jesteś jakiś p***nięty? Mamo, trzy słowa do kamery.
Chuj wam w dupę! 4. Matka tak powinna zajebać.
Nięty? Mamo, trzy słowa do kamery. Mamusiu, przepraszam, ale
No, kuqe, kurwa. Myślę, że tutaj by ci dygnął.
kolega chce ze mną zdjęcie, więc muszę się rozłączyć.
Zbieram dziarki od artystów.
No.
Mam
<laughs> Jeden zbiera dziarki, inny zbiera dziarmki.
Żabsona, Chivasa, Okiego i chciałbym, żebyś narysował mi jakąś dziareczkę.
O jest.
Mam już od Bedoesa, może on mi nie rysował, ale sobie zrobiłem jako pierwszy.
<laughs> Kurwa. Jakbym co najmniej słuchał o procesie tworzenia numerów z Dunek. Może i to nie był mój tekst, ale sama go zajebałem.
Co zrobiłeś? Vlog?
Wow. Moja piosenka, z którą mam najlepsze wspomnienia, jeżeli chodzi o Bediego z moim ziomkiem. Bardzo ci dziękuję.
Dankeschön.
Dziękujemy, trzymajcie się.
Dziękuję również. Jeszcze piąteczkę zbiję. I dzięki.
Powodzenia, dzięki, że byłeś. Słuchajcie, kończymy powoli. Od 12 praktycznie się nie ruszyłem z tego miejsca. To jest niesamowite, że tyle ludzi czekało. Cały dzień w kolejce. Ludzie przyjeżdżali tutaj 400 km pokonali, żeby
Ale ogólnie uważam, że takie eventy, organizowanie takich eventów, takich release party w dzień, wiecie, nie? Dla osób to jest super, to jest fajna sprawa, nie? A nie zamknięci, kurwa, gdzieś w klubie albo w jakiś, kurwa, w jakimś apart, wiecie, nie? Z ludźmi z branży. Coś takiego właśnie, kurwa.
zbić pionę, wziąć podpis na płycie i spierają. I że przyszło tyle ludzi, stary, że ja nie mogę się iść odlać, że ja szczam w gacie. Dobrze te pampersy teraz.
Luchomajty to jest, kurwa, cudowna sprawa.
Wszystko. A dziękuję wam bardzo, naprawdę. Zajebiście wszyscy się spisali, wszystko poza tym, co to wiemy, było zajebiście.
Wiemy, co do poprawy. To co wiemy. Co ja jutro będę tyrał.
Dziękuję.
Ostatnie słowo.
Ostatnie słowo.
Koniec.
Nareszcie w domu, kochani.
No kurwa, to nie było ostatnie słowo. Nie, fajny vlog. Wolę, jak dzieje się więcej rzeczy we vlogach, po prostu. Też nie był jakiś długi, nie? Ale okej. Twoja ekipa z grupy robiła ten plakat dla Borysa? No Borys wróć, kurwa, nie? Właśnie, ostatnie słowo. Borys wróć.